Dzień dobry, serdecznie witam. Dzisiaj chciałem pokazać film pokazujący, po co jest potrzebny sterownik w fotowoltaice. Czyli zrobimy prosty eksperyment na panelu, który będzie zasilał żarówkę bezpośrednio i przez prosty, bardzo tani, kosztujący 3 dolary sterownik. Tutaj też możemy to pokazać na przykładzie roweru, który zjeżdża z górki i jeżeli odpowiednio go obciążymy, to będzie ze stałą prędkością jechał. Jeżeli całkowicie go nie będziemy obciążać, to będzie coraz szybciej jechał, a jeżeli za bardzo go obciążymy, to się zatrzyma. I takie zjawisko jest bardzo widoczne na przykład przy elektrowniach wiatrowych, gdzie obciążenie wiatraka musi być dokładnie takie, jaka w danym momencie jest energia wiatru. Jeżeli będzie za duże, czyli wiatrak mamy o mocy na przykład 5 kW i obciążymy go tą mocą, a wiatr jest dość lekki, to wiatrak się zatrzyma i przestanie nam produkować prąd. I sytuacja odwrotna, jeżeli go obciążymy mocą 100 W, a wiatr będzie dużo mocniejszy, to się za bardzo rozpędzi i ulegnie uszkodzeniu. W przypadku fotowoltaiki sytuacja jest bardzo podobna, tylko my nie widzimy tego dociążenia panela, które powoduje, że traci ono swoją optymalną moc.
Zasilanie poprzez kontroler i w tym momencie mamy takie napięcie i takie natężenie prądu. Teraz tu szybko podłączymy żaróweczkę i zobaczymy tą różnicę. Po bezpośrednim zasileniu z panela mamy napięcie, natężenie. Że kontroler został wypięty.
Z doświadczenia dowiedzieliśmy się, że prąd, który udało nam się uzyskać z panela dzięki regulatorowi PWM, wyniósł 42 W, a bez tego regulatora, jak podłączyliśmy żarówkę na ostro, tylko 16 W, czyli był prawie 3 razy mniejszy prąd, mniejsza wydajność panela przy podłączeniu jego na ostro. Co wiemy o żarówce? Żarówka H4, którą używałem w doświadczeniu, ma moc 55 W przy napięciu pracy 13 V i wtedy pobiera trochę ponad 4 A prądu i opór żarówki wynosi 3,1 ohm.
Dane z doświadczenia powiedziały nam, że dzięki używaniu regulatora PWM napięcie uzyskałem 14,6 V, prąd 3,03 A i wtedy opór wyniósł żarówki prawie 5 ohmów. Przy podłączeniu żarówki na ostro do panela fotowoltaicznego napięcie wyniosło 5,23 V, natężenie prądu 3,12 A, opór żarówki był 1,7. Tutaj pewnie wielu z Was się zdziwi, w jaki sposób opór żarówki raz wynosi 4,8, raz 1,7, a wyliczony dla warunków pracy w samochodzie 3,1 ohma. Jest takie zjawisko jak rezystancja a temperatura żarówki i rezystancja włókna żarówki nie jest stała i zależy od temperatury nagrzania. I z tego, co przeczytałem, na zimno żarnik żarówki ma około 10-12-krotnie mniejszą rezystencję niż na gorąco. Czyli podpinając bezpośrednio żarówkę do paneli fotowoltaicznych, nie dość, że praca żarówki nie była w dobrych parametrach pracy, czyli nie było zbyt dobre napięcie, to jeszcze poprzez bardzo niską oporność zwarliśmy jakby panel, przez to jego praca była jeszcze bardziej utrudniona. Poprzez zwarcie panela nastąpiło szybsze nagrzanie panela, przez to jego wydajność też zmalała. Czyli wiemy, że do dobrej pracy paneli fotowoltaicznych potrzebny jest regulator i regulatory dzielimy na tradycyjny PWM oraz układ ze śledzeniem punktu mocy MPPT. To są tanie rzeczy. Tutaj przygotowałem przykład regulatorów. Najtańszy regulator kosztuje 23-24 zł. Regulator taki, jaki ja stosowałem, PWM. Jest to regulator impulsowy. Jeżeli chodzi o najtańsze regulatory MPPT, tutaj znalazłem w cenie 111 czy 200 zł. Te regulatory znajdują najlepszy punkt mocy. W praktyce polega to na tym, że napięcie paneli jest jak najwyższe i wtedy po prostu jest brany prąd, jaki uda się z tego panela przy danej pogodzie uzyskać. Na przykładzie własnych paneli fotowoltaicznych Na przykład weźmy sobie napięcie. Widzimy, że rano o 5 rano napięcie na panelach. Oczywiście to jest sterowane przez MPPT regulator, przez falownik. Napięcie gwałtownie nam skoczyło do 480 V i mniej więcej przez cały dzień to napięcie jest przez falownik utrzymywane na panelach, a prąd, czyli natężenie prądu, jak widać, rośnie. Tutaj przy tym maksimum system trochę obniżył napięcie i maksymalny prąd to było 8 amperów. Jeżeli zobaczymy inny dzień, bardziej pochmurny, ta sama sytuacja. Sterownik maksymalnie podnosi napięcie na panelu, czyli jak pozwala mu, żeby to napięcie było jak najwyższe, znaczy na szeregu paneli w moim przypadku, a moc regulowana jest poprzez coraz większy pobór prądu.
Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia.